Trzeba powiedzieć, że sytuacja na rynku pracy jest bardzo zróżnicowana. Jeżeli spojrzymy na to, jak zmienia się ona w poszczególnych krajach, szczególnie Unii Europejskiej, to wyraźnie widzimy, że tymi krajami najbardziej dotkniętymi koronakryzysem są kraje południa Europy. To szczególnie Włochy, Hiszpania, część również południowa Francji. Ostatnie dane Eurostatu pokazują, że Polska dzisiaj na tle Unii Europejskiej jest jednym z niewielu krajów, w których bezrobocie nie rośnie tak szybko jak w całej Unii Europejskiej. Obecnie według danych Eurostatu w Polsce bezrobocie wynosi 3%, jest niższe tylko i wyłącznie w Czechach, co jest dosyć ciekawe i istotne. To są kraje Polska, Czechy, Niemcy, które w ten kryzys wchodziły z rekordowymi niskimi wskazaniami bezrobocia. Natomiast w Czechach i w Niemczech widzimy na tą chwilę, że to bezrobocie według danych Eurostatu rośnie szybciej niż w naszym kraju. Nie zmienia to faktu, że oczywiście w Polsce również bezrobocie w ostatnich miesiącach wzrosło, chociaż skala tego wzrostu jest dużo niższa niż to, czego spodziewali się analitycy jeszcze szczególnie na początku lockdownu, czyli w prognozach, które były przedstawiane jeszcze na przełomie marca i kwietnia. Niedawne odczyty Głównego Urzędu Statystycznego pokazywały, że bezrobocie w Polsce sięga 6,1%, to oznacza wzrost w stosunku do wyników sprzed pandemii o około 0,7 punkta procentowego. Oczywiście jest to wzrost, który następuje w okresie wakacyjnym, a więc wzmożonego popytu też na pracę sezonową. Cyklicznie co roku zwykle jest to okres bądź stabilizacji, bądź spadków poziomów bezrobocia. W tym roku widzimy, że mamy delikatny wzrost, co szczególnie nie powinno dziwić w warunkach, kiedy mamy do czynienia z pierwszą od 30 lat recesją, jeszcze nie potwierdzoną, ale wszystko na to wskazuje, że w Polsce ta recesja również nastąpi. Według naszych prognoz poziom PKB w Polsce w drugim kwartale spadnie około 8% rok do roku. Jest to wynik mniej dramatyczny niż to, co obserwujemy w innych krajach Unii Europejskiej, bo w wielu przypadkach, czy to we Francji, czy to w Niemczech, Hiszpanii, te poziomy potrafią być dwucyfrowe. To jest niebagatelny wpływ tego, co się też dzieje dzisiaj na rynku pracy. Tak naprawdę te najtrudniejsze i najczarniejsze chmury nad polskim rynkiem pracy mogą dopiero się pojawić w Polsce. To też będzie związane z pewną cyklicznością i sezonowością rynku pracy w Polsce. Okres zimowy, a więc szczególnie od listopada, grudnia, to jest czas, kiedy te trudności rekrutacyjne się uwidaczniają i to może być moment, kiedy bezrobocie w Polsce wyraźniej wzrośnie. To też będzie czas, kiedy firmy już prawdopodobnie będą musiały powrócić do funkcjonowania w ramach konkurencji rynkowej bez dodatkowego wsparcia i kroplówki ze strony działań fiskalnych rządowych. I to jest element, w którym pojawi się takie sprawdzam dla polskiego rynku pracy, na ile działanie już w normalnych warunkach reżimu popytowo-podażowego będzie możliwe i jak odbije się to na sytuacji też zatrudnieniowej w Polsce. Dzisiaj wiele prognoz sugeruje, że raczej bezrobocie w Polsce nie powinno przekroczyć bariery 8%. To będzie wynik, który będzie zgodny wtedy z założeniami również przedstawianymi przez Ministerstwo Finansów, które takie założenia przedstawiło do nowelizacji budżetu państwa na ten rok. To, co możemy jeszcze powiedzieć o sytuacji na rynku pracy obecnie, to pewna struktura bezrobocia, która też dosyć wyraźnie się zmieniła. Na przestrzeni ostatniego roku widzimy, że udział młodych bezrobotnych, a więc osób poniżej 30 roku życia, wzrósł o 2 punkty procentowe w ogólnej puli osób bezrobotnych. Natomiast również o ponad 2 punkty procentowe spadł udział osób bezrobotnych w wieku 50+. To oznacza, że kryzys obecny w dużo większym stopniu dotyka młodych ludzi i oni zaczynają przeważać w statystykach osób bezrobotnych. To jest podobny trend, który obserwujemy też w innych krajach, między innymi na rynku amerykańskim było wyraźnie widać, że lockdown, spowolnienie gospodarcze i kryzys wywołany koronawirusem w pierwszej kolejności uderzył w sektory oczywiście zamknięte i tam, gdzie była przewaga osób młodych zatrudnionych. W Polsce widać, że ten trend jest dość podobny, szczególnie że struktura tych branż, które niektóre jeszcze się nie odmroziły w stosunku do tego, co widzieliśmy przed kryzysem, również była nasycona pracownikami młodymi, osobami, które też nie miały często zabezpieczenia umownego, często to były osoby zatrudnione na umowy cywilnoprawne bez okresów wypowiedzeń i widać, że ten kryzys również w większym stopniu uderzył w osoby młode na rynku pracy niż w osoby w wieku przedemerytalnym.